Dzień dobry. Dziś chciałabym porozmawiać o niepozornej objętościowo książeczce, która zatytułowana jest Giaur. Jest to książka autorstwa George'a Byrona, który również no, był postacią bardzo ciekawą i ekstrawagancką. Myślę, że nie każdy z Was będzie miał okazję tę książkę przeczytać w całości, ale do czego oczywiście bardzo zachęcam. Natomiast dzisiaj o Giaurze. Autor tej książki, jak wspomniałam, był bardzo ciekawą postacią. Urodził się w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym i niestety zmarł w dość młodym wieku, bo mając trzydzieści sześć lat, a zatem w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym oprócz Giaura napisał jeszcze wędrówki Childe'a Harolda, które przyniosły mu naprawdę ogromną sławę. Oprócz tego jeszcze jest autorem takiego dzieła jak Don Juan czy Manfred. Polscy czytelnicy mieli możliwość zapoznać się z tym tekstem już dość wcześnie, bo został ten tekst przetłumaczony no nie przez byle jakiego autora, bowiem sam Adam Mickiewicz zainteresował się tą książką i przełożył ją na język polski. Romantyzm to jest epoka bardzo interesująca, szczególnie dlatego, że dominują tam tacy, o, takie oryginały jak właśnie George Byron, którzy to samymi swoimi biografiami mogliby pełnić karty utworów, nie musieliby tworzyć zupełnie nowych bohaterów. W przypadku Byrona tak bowiem się stało, że on urodził się jako lord brytyjski, ale fortunę zawdzięczał właśnie swojej twórczości, wspomnianym wędrówkom Childe'a Harolda. Był człowiekiem, który bardzo dużo podróżował, zresztą to wiecie, jest spisane jak gdyby w biografii romantyka. No, miał też bardzo wiele różnych relacji damsko-męskich, za co też został skazany na banicję i nakazano mu wyjazd z Anglii, ponieważ związał się ze swoją cioteczną siostrą. Dokończył swojego żywota w Grecji w wieku trzydziestu sześciu lat, bowiem tam znalazł się, ponieważ walczył u boku Greków o niepodległość tego kraju, który wtedy był pod panowaniem tureckim. I właśnie w takich oto okolicznościach znajdujemy się także w powieści poetyckiej tego autora. Poznajemy głównego bohatera, który w zasadzie nie ma imienia dla nas, nazywany jest Giaurem, a Giaur oznacza po prostu niewierny, ktoś, kto nie wyznaje islamu. Tak jak wspomniałam, jesteśmy na terenie Grecji, ale Grecji okupowanej przez Turków, więc dominuje tam właśnie kultura turecka i kultura muzułmańska. No i Giaur w zasadzie jest postacią bardzo, bardzo tajemniczą i my też tak fragmentarycznie poznajemy jego, jego losy. Z tego powodu, że Giaur znalazł się właśnie w Grecji pod panowaniem tureckim, wynika, że tak jest bohaterem właściwie pozytywnym, tak? Czyli najprawdopodobniej przyjechał tam właśnie, żeby walczyć, żeby pomóc Grekom. Jego przeciwnik, Hassan, o którym za chwilę, z kolei reprezentuje tych najeźdźców. Historia w zasadzie wygląda w ten sposób, że Giaur zakochuje się w pięknej Leili, która jest dziewczyną wywodzącą się, należącą tak naprawdę do haremu Hassana. Mają romans i chcą uciec, tak? Niestety Hassan dowiaduje się o tym wcześniej i postanawia zabić ukochaną. Zgodnie z tradycją turecką niewierna żona po prostu zostaje wrzucona w worku do rzeki i tam utopiona. Taki los też najprawdopodobniej właśnie spotyka Lailę, o czym Giaur dowiaduje się troszeczkę później. Nie udaje mu się zapobiec tej tragedii. Dlatego żądny zemsty postanawia zabić Hassana. Giaur znajduje sobie nowych kompanów, z którymi urządza zasadzkę na Hassana właśnie wtedy, kiedy ten jedzie po nową żonę. Dochodzi do pojedynku między mężczyznami i Hassan ginie. Natomiast cała ta sytuacja i zbrodnia, jak gdyby dokonanie tego aktu zemsty nie przynosi Giaurowi mm, żadnej ulgi. Giaur zamyka się w klasztorze, ale idzie tam nie po to, żeby dokonać jakiegoś rachunku sumienia czy szukać przebaczenia. Nie. On tak naprawdę jest już, można powiedzieć, stracony dla świata. Wie, że postąpił źle, wie, że to, co uczynił, nie przywróciło oczywiście życia ukochanej, ale też nie przyniosło mu żadnej ulgi. Przebywa w tym klasztorze sześć lat i tuż przed śmiercią dokonuje takiego aktu spowiedzi, tak? Czyli wyznaje swoje grzechy. W zasadzie nie po to, żeby dostąpić jakiegoś przebaczenia czy odkupienia. Ma też taką potrzebę, żeby wyznać po prostu komuś swoją tajemnicę. Giaur zatem jest powieścią o wielkiej miłości, o takiej miłości, która potrafi zburzyć wszelkie konwenanse, znaczy przynajmniej stara się zburzyć, bo wiadomo, bo wiemy, że tego nie robi. To, co się dzieje w, w tym utworze, jest jak gdyby próbą odpowiedzi na pytanie o wartość miłości, to takiej miłości jedynej, tak? Takiej, na drodze której stoją różne przeciwności. Druga ważna kwestia to jest kwestia wolności jednostki. Trzeba na tę historię spojrzeć z perspektywy właśnie takiego osiemnastowiecznego, dziewiętnastowiecznego człowieka, który no, zmaga się z wieloma e, trudnościami, ale przede wszystkim marzy o wolności, o wolności swojej własnej, osobistej, o takim prawie do de- decydowania o sobie, ale także o wolnym kraju. I tutaj szczególnie chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na prolog do tego utworu, gdzie mowa jest właśnie o Grecji walczącej e, o niepodległość. I stąd też myślę, główny powód, dla którego Mickiewicz zainteresował się tą historią, ponieważ on odczytywał w niej także takie nasze, polskie wówczas dążenia do, do wolności. Niewiele wiemy o naszym bohaterze, a zatem jest to też jakby taka nowa, romantyczna próba pokazania jednostki, która jest indywidualna, tak? Jest tajemnicza. No bo tak jak wspomniałam, tak? Skąd Giaur wziął się w Grecji, jak ma na imię, jak wyglądała jego relacja z Lailą, tego wszystkiego się z utworu no niestety nie dowiemy, tak? Musimy się albo domyślić, albo po prostu zostawić, zostawić w spokoju tę, te informacje. Z utworu wiemy tylko, że jest to młody człowiek, mówię o Giaurze, tak, raz nazwany Wenecjaninem, być może właśnie stamtąd pochodził. Nie wiemy też zbyt wiele na temat wyglądu naszego bohatera. Tutaj ci, którzy mają z nim styczność, no, wspominają jego takie dość ogniste spojrzenie. Ponadto wiemy, że no, świetnie jeździł konno, co oczywiście było w tamtym czasie wymagane. No i że miłość była tym, co go napędzało. Z jednej strony więc Giaur jest taką postacią bardzo dynamiczną, młodą, energiczną, buntowniczą. Wtedy, kiedy spotyka się z Leilą, wtedy, kiedy walczy o to, żeby ten związek przetrwał, żeby, żeby jego ukochana żyła. A z drugiej strony mamy takiego bohatera, który jest no, prawie starcem w tym mnisim kapturze, niepogodzonym dalej z losem, który wie, że um, zrobił źle, natomiast nie cofnąłby tej swojej decyzji. To jest bohater właśnie bardzo, bardzo samodzielny. Taki, który sam ustanawia wyroki, a taki, który potrafi namiętnie kochać, ale też i bardzo, bardzo mocno nienawidzieć i kierować się żądzą zemsty. Tak jak wspomniałam już parokrotnie, ta zemsta nie przynosi mu ulgi, ale on nie jest w stanie postąpić inaczej. To jest bohater dumny, aktywny, który walczy o swoje, który nie respektuje żadnych zasad, żadnych konwenansów, szczególnie tych zasad i konwenansów, które obowiązują go w kraju, w którym aktualnie się znajduje. Jest odważny, ale jest też bardzo, bardzo tajemniczy. I to jest główna taka cecha bohatera, którego później zaczęto nazywać bohaterem bajronicznym. Co ciekawe, nie jest to nazwa, prawda, wywodząca się od imienia, czy też tego, jak nazywano głównego bohatera, ale właśnie bardziej od autora. To też jest ciekawe, że doszło tutaj do pewnego rodzaju takiego utożsamienia, tak, Lorda Byrona właśnie z jego bohaterem. Bohater bajroniczny to bohater, który właśnie nosi w sobie jakąś tajemnicę, być może dokonał jakiejś zbrodni, której nie żałuje. Takim naszym bajronicznym bohaterem będzie Jacek Soplica. Tylko że pamiętajcie, że Jacek chce przemiany, Jacek chce czynić dobro, Jacek tak naprawdę przeobraził się człowieka pokornego i on dokonuje żywota również najpierw spowiadając się, prawda, ale w tej jego spowiedzi jest faktyczny żal za grzechy i faktyczna skrucha. O innych postaciach tej powieści wiemy niewiele, to znaczy Laila jest tylko i wyłącznie bohaterką zaprezentowaną z perspektywy właśnie mężczyzn. No, to jest taki, chciałoby się powiedzieć, chciałoby się powiedzieć w cudzysłowie przywilej, chociaż to wcale nie przywilej bohaterek romantycznych, że one są takimi trochę mm, ideami, które przyświecają naszym bohaterom, prawda? No wiemy, że Laila jest najprawdopodobniej bardzo piękna, tak, że tutaj no, skusiła tak naprawdę i, i Hassana, i, i zakochał się w niej również Giaur. Natomiast być może, nie jest to do końca powiedziane wprost, być może też była taką dość charakterną osóbką, bo kiedy Hasan dowiaduje się o zdradzie, no to tak jak gdyby od razu wie, że chodzi właśnie o tę jego pierwszą żonę, czyli Lejlę, także jakieś takie podejrzenia w stosunku do niej, do niej miał. Ciekawą też postacią jest Hassan, chociaż mamy go za takiego bohatera negatywnego, to z drugiej strony jest to też na pewno bohater, który cierpi, tak? Pomyślcie sobie, moi drodzy, o tym, że no, uwio-, uwiedziono mu, tak? I, i w zasadzie u-, porwano prawie że ukochaną, ukochaną żonę, która no, wybrała innego. To jest dla niego ogromny cios, nie potrafi sobie z tym poradzić. Nie mamy już to, jeszcze tutaj w tej opowieści takiego rozbudowanego portretu psychologicznego bohatera. Nie wiemy, co Hassan czuł, kiedy dowiedział się o zdradzie, kiedy no właśnie zgodnie z, z tureckim zwyczajem no musiał skazać ukochaną żonę na śmierć, ale podejrzewamy, że była to dla niego również decyzja bardzo, bardzo trudna. Ja w żaden sposób oczywiście go nie usprawiedliwiam, tak? Natomiast e, chciałabym tylko zwrócić Waszą uwagę na to, że e, obaj ci mężczyźni e, cierpią. No, oczywiście cierpi także e, ukochana ich e, Laila przez to, że no, w takich nieodpowiednich, tak? W takich no, nie, nie, dziwnych okolicznościach e, spotkała swoją wielką miłość, do której nie, na pewno nie należał Hassan, tak? No i ona też ma prawo do tego, żeby kochać, no ale w tamtym społeczeństwie, w tamtych czasach nie ma prawa wyboru i za to też ponosi, ponosi niestety karę. Utwór tutaj parę razy nazwałam powieścią, choć pewnie ktoś z Was może powiedzieć, co to za powieść, skoro liczy sobie raptem kilkadziesiąt stronic, tak? No dokładnie tam około pięćdziesięciu, pisane jest wierszem. No właśnie, moi drodzy, o co, o to chodzi, że mamy do czynienia z powieścią poetycką. Ja wiem, jak to brzmi, tak? To brzmi jak taki trochę oksymoron, bo przecież przyzwyczailiśmy się, albo Was przyzwyczailiśmy do tego, żeby mówić o powieści wtedy, kiedy jest to utwór narracyjny. I de facto tutaj ta narracja jest. I tych narratorów nawet w powieści jest kilku. Ale jest to utwór wierszowany, bowiem pamiętajcie, że gdzieś do połowy dziewiętnastego wieku wszystkie praktycznie utwory są wierszowane, tak? Oczywiście romantycy też mówili prozą, ale wiersze pisali, czy teksty pisali tak naprawdę właśnie w sposób wierszowany. Tak samo jest, zobaczcie, w Panu Tadeuszu, który napisany jest trzynastozgłoskowcem, wszystko się pięknie rymuje, tak? Mamy tutaj właśnie równość tych, tych sylab w wersie, wersie, ale nadal jest to wiersz. A mimo to nazywamy epopeję utworem epickim. I to jest, moi drodzy, taki nowy gatunek, który wymyślili sobie romantycy, którzy uznali, że właśnie te klasyczne gatunki, takie już Powstałe nawet wieki temu, jednak już nie odpowiadają wymogom nowych czasów, prawda? W takiej klasycznej formie trudno zmieścić indywidualizm, trudno zmieścić wybuchy namiętności, prawda? Więc siłą rzeczy zaczynają oni szukać romantycy nowych e, sposobów wypowiedzi i dlatego tutaj oprócz powieści poetyckiej pojawi się na przykład poemat dygresyjny albo znana Wam ballada. Mamy tutaj dynamiczną akcję, mamy narrację, nawet tak jak wspomniałam, kilku bohaterów, bo kto inny opowiada historię Leili, ktoś to widział to i był naocznym świadkiem. W pewnym momencie włącza się też narrator, którego możemy utożsamić z Giaurem. Tak? Jest też taki narrator, który no w zasadzie wywodzi się jakby z tamtej kultury, tak? I opowiada też trochę tak jakby nie dziwiąc się pewnym zasadom, które w tej kulturze panują. Poza tym mamy, tak jak wspomniałam, dużą taką dozę tajemnicy, tak? Ci bohaterowie, jest ich troje, tak? Ci główni bohaterowie, oni, każdy z nich jest, przypomina trochę taką postać w dram- jak w dramacie, która wychodzi na scenę i która nie o wszystkim mówi. Tutaj też nie dowiemy się całej prawdy o tych naszych bohaterach, nie dowiemy się, tak jak właśnie z powieści, tak, co ci bohaterowie myśleli, tak, co czuli. W wielu, wielu sytuacjach pozostaje to tylko i wyłącznie dla domysłów czytelnika. Typowy dla gatunku jest właśnie również bohater bajroniczny, czyli taki z tajemnicą i zbrodnią na swoim koncie. I jeżeli szukać polskich odpowiedników, no to oprócz Jacka Soplicy, który przeobraził się w, w księdza Robaka, to możemy tutaj wskazać także polską powieść poetycką autorstwa Adama Mickiewicza, czyli Konrada Wallenroda, w której, jak pamiętacie, również mamy do czynienia z takim bohaterem, który poświęca, poświęca życie osobiste, poświęca swoją rodzinę, tak, po to, żeby um, uratować ojczyznę, tak, przed krzyżakami. Ważny Giaur jest również e, dlatego, że wprowadza nam tutaj nowe pojęcia, bardzo charakterystyczne dla epoki romantycznej. Przede wszystkim pierwsze z tych pojęć to orientalizm. Orientalizm to jest takie jak gdyby rozszerzenie tych tematów romantycznych na wątki właśnie takie może gdzieś z pogranicza europejskiego albo gdzieś właśnie azjatyckiego. No i fascynacja tak naprawdę narratora jednego czy, czy samego Giaura tym miejscem jest również bardzo, bardzo duża. Tak, mimo że spotkało go samego Giaura ogromne cierpienie w tamtym miejscu, to, to jest zachwycony przyrodą i widać, że tak naprawdę patrzy na nią oczami pełnymi właśnie takiej fascynacji i, i takiego zainteresowania. Ponadto mamy wspomniane już przeze mnie tematy miłości i wolności, które są dla romantyków niebywale ważne. Mamy pewien mistycyzm, tak? Czyli przeświadczenie, że człowiek tak naprawdę w kontakcie z, z tym światem poza, pozamaterialnym Łączy się ze swoją tą duchową naturą. Oczywiście nie ma tutaj zjaw, tak? Nie ma duchów, nie ma upiorów, ale jest taka szeroko rozumiana duchowość, tak? No i jakkolwiek Giaur nie idzie do klasztoru po to, żeby zyskać jakieś przebaczenie, to nie idzie tam, żeby pokornie opowiedzieć o swoich czynach, to sam fakt, że właśnie wybrał zakon, jest jakby taką próbą powiedzenia, że ten człowiek romantyczny poszukuje tej duchowości, chce się z nią spotkać. Mamy także bardzo bogate opisy natury, tak? Natury greckiej, ale także tej natury, którą nasz bohater jeszcze pamięta z czasów dzieciństwa. Ponadto pamiętajcie, że natura w tekstach romantycznych przestaje być tylko tłem, jak tak działo się w przypadku Wertera. Sposób postrzegania natury przez Wertera zmieniał się w zależności od tego, co, co bohater w danym momencie czuł. Bardzo dynamiczna jest też natura w Panu Tadeuszu, która potrafi nawet, można powiedzieć, nie wiem, czy współczuć, czy też współodczuwać człowiekowi w momencie, kiedy przeżywa on trudne chwile, no chociażby spowiedź Jacka Soplicy, która ma miejsce w takim momencie, kiedy w Sopli nad Soplicową właśnie mamy ogromną burzę. Dlaczego ten utwór jest ważny? Otóż Giaur, moi drodzy, to obok Cierpień młodego Wertera drugi taki europejski tekst, bardzo istotny, który na długie, długie lata można powiedzieć, że budował pewną świadomość romantyczną ludzi, ludzi tej epoki. Był także ważny dla nas, dla Polaków, no chociażby ze względu na tę koneksję, prawda, i tłumaczenie Mickiewicza. Nareszcie widzimy, że ta polska literatura na tle tej, tej literatury europejskiej jakby coraz bardziej nadąża, nadąża za tym, co się w tej Europie dzieje. Poza tym mamy tutaj bardzo ciekawą historię miłosną, taką rozpisaną na dwie kultury, tak, bardzo, dość różne sposoby widzenia tej miłości. Łączy je tak naprawdę ogromna namiętność, tak, zarówno Hassana do, do, do Laili, jak i Laili do Giaura i e, vice versa. Uczucie, które rozwija się właśnie w takim e, miejscu e, jak ta okupowana Grecja, ale I, I mimo, że jest to bardzo taki konkretny moment, byśmy powiedzieli historyczny, to ta opowieść o miłości, o namiętności, o wybuchu tej namiętności zakończona zbrodnią, no jest dość uniwersalna. Chciałabym, żebyście zapamiętali jeszcze trzy rzeczy, tak? Pierwsza to oczywiście wspomniany bohater bajroniczny, o którym mówiłam. Druga rzecz to to, że Byron należy do prekursorów romantyzmu europejskiego i tu warto i o postaci samego autora, jak i o jego bohaterze pamiętać. Trzecia rzecz, że mamy do czynienia z bohaterem, którego imienia nigdy nie poznamy, ponieważ Giaur oznacza po prostu innowierca, niewierny. Z tego też tytułu, z tego też powodu, tak jak Byron, zapisujemy Giaura, tak, nazwę Giaur wielką literą, traktując ją jako nazwę własną, ale pamiętajcie, że to nie jest imię głównego bohatera, ponieważ jego nigdy nie poznamy. Mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłam Wam tutaj treść tej książki, do której zerkniecie, choć nie jest ona może zbyt łatwą dzisiaj lekturą, natomiast na jej korzyść przemawia to, że jest dość krótka. No i oczywiście, jeżeli lubicie swego rodzaju zagadki, bo w powieściach poetyckich, nie mamy takiego linearnego układu zdarzeń, tak, nie mamy po kolei wszystko, wszystkiego wyjaśnionego, no to myślę, że będziecie mieli niezłą, niezłą zabawę szukając właśnie i splatając te, te wątki jakby tak razem, żeby uzyskać historię o nieszczęśliwym uczuciu. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.